Thank you very much. For the S and D, Łukasz KOHUT.
Panie Przewodniczący, po pierwsze bardzo dziękuję za przychylenie, przychylenie się do mojego wniosku o zwołanie tego pilnego posiedzenia naszej komisji w sprawie pana prezydenta Karnowskiego. To jest sprawa absolutnie bez precedensu. To już drugi szef sztabu opozycji inwigilowany nielegalnie Pegasusem i Unia musi reagować, kiedy dzieją się takie rzeczy. Pan prezydent był jednym z architektów zwycięskiej kampanii wyborczej do Senatu w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Wtedy opozycja wygrała pomimo nielegalnej inwigilacji. Wygrała jednak o włos, a władza w kampanii zyskała ogromną przewagę nad konkurencją, której strategię planował właśnie pan Karnowski. W związku z tym z pewnością można stwierdzić, że PiS ograniczył skalę swojej przegranej, ponieważ posiadali informacje o strategii sztabu. Nie mam wątpliwości, że gdyby nie nielegalna inwigilacja prezydenta Karnowskiego, to w obecnym Senacie jeszcze więcej mandatów przypadałoby opozycji. Panie prezydencie, stąd moje pytanie. Czy zauważył pan, że jakieś informacje wewnętrzne z pracy sztabu dotyczące kampanii wypływały w zaskakujący sposób? Wiemy, że w przypadku Krzysztofa Brejzy tak było. I ostatnie pytanie, czy uważa pan, że inne osoby zaangażowane w kampanię mogły być również szpiegowane Pegasusem? Dziękuję bardzo.
Thank you, Mister Karnowski.
Ja muszę powiedzieć, że taką zastanawiającą rzeczą w tej całej kampanii do drugiej Izby Parlamentu było nagle pojawienie się konkurencyjnych samorządowców do kandydatów samorządowych wystawionych w Senacie. Oczywiście to wymaga pewnego przygotowania. Nie mam pewności oczywiście, ale można przypuszczać, że takie sytuacje miały miejsca. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, no jednak yy, też ustalaliśmy jakieś grafiki, prawda? I tutaj my, my liczymy na, z tego, tu pan senator Zygmunt Frankiewicz, senator Rzeczypospolitej Polskiej, który wtedy ze mną współkonstruował ten pakt senacki, liczy na to, że około straciliśmy przez to dostawienie tych kandydatów, bo to wiadomo, że jak jest samorządowiec jeden i samorządowiec drugi, jeden jest z opozycji, a drugi z partii rządzącej, no to ten wtedy zabierają sobie głosy, że straciliśmy kilka mandatów w tej Izbie Senackiej, drugiej Izbie, a tak jak pan poseł zauważył, mamy tam jeden głos przewagi jako opozycja w Izbie Senackiej. Także to jest zastanawiające, ale wiecie państwo, oczywiście to by wymagało jednak powołanie w, par- w polskim parlamencie komisji śledczej, nie w Senacie, bo w Senacie jest, ale ona nie ma uprawnień, tylko w polskim Sejmie.
Do czego zachęcam opozycję, bo uważam, że, że jeżeli chce się, że jeżeli też partia rządząca chce zaprzeczyć, że nie będzie takich metod stosowała w tej kampanii, to powinna się zgodzić na tą komisję śledczą, bo inaczej nie mamy gwarancji na temat tego, że znowu opozycja nie będzie inwigilowała. Taki wniosek należałoby postawić i jednak próbować przeforsować dla jawności życia publicznego w Polsce i wtedy dostać te materiały, kto był podsłuchiwany i co było implementowane. No, panu senatorowi Brejzie udało się to przez przypadek dostać i mi się udało tak dostać piętnaście lat temu, kiedy przez przypadek w innych materiałach prokuratorskich zostawiono dwie notatki z akcji specjalnej śledzenia i podsłuchiwania mnie. Wobec tego tutaj też jednak to był przypadek pana senatora Brejzy bardzo ważny, bardzo wiele pokazujący, ale myślę, że chociażby ta strategia mogła być wyciągnięta w tej sytuacji. Na pytanie pana posła, kto jeszcze? No, wydaje się, że jeżeli był podsłuchiwany Krzysztof Brejza, był senator Krzysztof Brejza, podsłuchiwany byłem ja, no to w tym momencie ewidentnie byli podsłuchiwani także liderzy tych największych partii opozycyjnych, czyli pan Grzegorz Schetyna, pan Władysław Kosiniak-Kamysz, czy pan, yy, yy, pan Włodzimierz Czarzasty, czy pan Robert Biedroń, też eurodeputowany.